Szanowni Państwo, dotarły do nas niepokojące wieści, mianowicie posłowie PiS, którzy tak chwalą się rozwojem Bydgoszczy, rozwojem naszego regionu, posłowie, którzy mówią wam wszystkim, jak to pięknie i cudownie będzie się Bydgoszcz rozwijać, zwijają niektóre gałęzi naszego przemysłu. E, zakłady, Wojskowe Zakłady Lotnicze numer dwa, które widzicie Państwo za naszymi plecami, są zakładami, które niedługo mogą przestać istnieć. Czy jest to prawdą? Czy prawdą jest to, co w tych dokumentach, które otrzymaliśmy od naszych sympatyków, wyborców, jest nam przekazane? No, szanowni Państwo, wygląda to nie za bardzo dobrze. Powiem więcej, wygląda to źle, wygląda to poważnie. Panie pośle, oficjalnie w tej chwili e, nasi drodzy e, wyborcy, przekazuję panu posłowi materiały, które no będziemy raczej drążyć. Proszę bardzo.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy były wiceminister obrony narodowej, członek Komisji Obrony Narodowej, pan poseł Bartosz Kownacki, pozostaje aktywny w sprawach bezpieczeństwa państwa i obronności. Że sytuacja jest groźna, to widzimy tu jak w soczewce właśnie na przykładzie Wojskowych Zakładów Lotniczych w Bydgoszczy. Coś niecoś już o tym słyszałem, szanowni państwo, ale tu właśnie otrzymuję dokumentację, dokumentację spustoszenia, katastrofy i no chyba jednak afery, skoro wewnętrzny audyt, raport pokontrolny Polskiej Grupy Zbrojeniowej wykazał szereg błędów, zaniechań, zaniedbań, jak to się mówi w języku urzędników i kontrolerów, krytycznych. Krytycznych z wysunięciem przypuszczenia, że, że niektóre przynajmniej z tych zaniedbań powinny prowadzić na ścieżkę prawną, czy raczej, raczej wprowadzić na ścieżkę prowadzącą do prokuratury, sądu, kto wie, czy nie więzienia osób odpowiedzialnych. A kto jest odpowiedzialny? No jak to zwykle w Bydgoszczy, A może nie tylko, może jak Polska długa i szeroka. Mamy tutaj aktywność asystentów i pracowników biur poselskich, no niestety również posła Bartosza Kownackiego. I teraz to, że ktoś ma złego asystenta czy pracownika biura poselskiego, no to jest, można powiedzieć, rzecz ludzka, to się zdarza, ale to, że katastrofalne, katastrofalne działania czy zaniechania w zakładach tak istotnych dla obronności państwa, dla bezpieczeństwa narodowego, że do nich dochodzi, no to to jest rzecz, która panu posłowi Bartoszowi Kownackiemu znana być powinna chyba z urzędu, jako członkowi Komisji Obrony Narodowej, w której ja już niestety nie zasiadam, ponieważ głosami kolegów i koleżanek pana posła Kownackiego zostałem ze składu tej komisji wykluczony, no ale pan poseł dalej w niej zasiada, więc powinien był coś z tym zrobić. Krótko mówiąc, ciąg dalszy nastąpi. Ja za te dokumenty dziękuję, bo one poszerzają moją wiedzę i wyposażają mnie w szereg konkretnych informacji, które, jak sądzę, zostaną zawarte w interpelacji poselskiej, którą jeszcze przed końcem tej kadencji może zdążę złożyć, ale czego ja bym nie zdążył, to kontynuować będzie, mam nadzieję, przyszły poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, doktor Sławomir Ozdyk, kandydat drugi na liście Konfederacji w tym okręgu, w okręgu numer cztery, Bydgoszcz. Doktor Sławomir Ozdyk do Sejmu właśnie po to, żeby, żeby afery takie jak, ja już nie waham się użyć tego słowa, afera W Z L w Bydgoszczy, żeby do nich w przyszłości nie dochodziło. A to, czy ten zakład został celowo doprowadzony do stanu upadłości de facto, tak, degrengolady, degrengolady, no bo to już tutaj co, różne prace remontowe są prowadzone, ale cóż to za życie dla zakładów, które, które powinny mieć, powinny odgrywać charakter wiodących w tej, w tej branży.
Upadłości? De facto.
Czy to było celowe doprowadzanie do stanu katastrofy? Stanu, powtarzam, skonstatowanego przez autorów raportu pokontrolnego Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Między innymi, między innymi dotyczyło to projektu, słynnego projektu Orlik.
Czy to było celowe? A to czas pokaże, bo nieodległy czas pokaże, czy te zakłady mają zostać komuś przekazane, czy może odsprzedane za jakiego, jakąś symboliczną złotówkę, a może symbolicznego dolara.
Może to jest, może, tak, może to jest ciąg dalszy przekazania uzbrojenia na Ukrainę.
Ta.
No, zobaczymy.
Zobaczymy. Zobaczymy ciąg, ale my nie będziemy czekać biernie i bezczynnie w tej sprawie. Co, co ja zaczynam w kadencji dziewiątej, to dokończy, mam nadzieję, pan doktor Sławomir Ozdyk w kadencji dziesiątej. Gdybym mógł głosować tutaj w Bydgoszczy, mój głos oddałbym właśnie na pana doktora Sławomira Ozdyka. Ciąg dalszy nastąpi, bo to będzie serial. Niewątpliwie pana posła, który tu się eksponuje pod tymi zakładami, Bartosza Kownackiego. Myślę, nie będziemy go, nie będziemy go skazywali na udręki ciekawości i wyślemy do niego jakąś osobną korespondencję, tak, zanim, zanim interpelacja zostanie wywieszona na stronach Sejmu Rzeczypospolitej.
Na pewno zadamy pytania.
Zadamy pytania, tak, zadamy pytania. Na przykład takie pytanie, e, proste pytanie, czy pan Szymon Dankowski przed powołaniem do zarządu W Z L dwa pracował w biurze pana posła Kownackiego, czy nie pracował? E, A czy przed powołaniem do zarządu W Z L dwa był członkiem jakiegokolwiek zarządu, czegokolwiek? To chyba dobre pytanie. Mówimy przecież o bezpieczeństwie narodowym i, i obronności Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękujemy za uwagę. Ciąg dalszy nastąpi.